Witajcie wszyscy, z tej strony Mateusz i witam was w kolejnej misji z H.A.W.X 2 o nazwie Dzień Treningu. O, to Royal Navy. No do. Szkocja.
W wyniku ostatnich wydarzeń na Bliskim Wschodzie MON postawił marynarkę w stan gotowości bojowej. Wszyscy piloci lotniskowców muszą być gotowi do służby w ciągu 24 godzin. Będziecie prowadzić szkolenie lotnicze wraz z jednostkami lotniczymi stacjonującymi w Szkocji. Wymiana ognia i uszkodzenia będą symulowane za pomocą wirtualnych systemów zainstalowanych w samolocie. Dokonania podczas lotu i walki będą oceniane na bieżąco przez instruktorów na ziemi. Monroe, ponieważ jesteś nowy w tej eskadrze, będę zwracał na ciebie baczniejszą uwagę. Zgłoś się na płytę lotniska po swój przydział samolotu.
Okej. Moment. Eurofighter Typhoon. Stopień w przerwie 12 klar. Dobra.
Lot Polaris, tu Bulldog. Masz pozwolenie na start. Leć do punktu nawigacyjnego Alfa i czekaj na dalsze rozkazy.
Aha. I się rozpędzamy. Fajnie wygląda ten Eurofighter. Ale rozpędzę się szybciej. Okay.
Uwaga panowie, marynarka przyleciała. Witamy na pokładzie, stary. Postaramy się, żebyś nie najadł się za dużo wstydu.
Bulldog do wszystkich lotów. Przygotować się do rozpoczęcia manewrów. Uważajcie na wysokość i położenie. Nie chcę, żeby ktoś przez nieuwagę rozbił się o wzgórze. Monroe, skoro jesteś nowy w eskadrze, najpierw ocenimy twoje wyniki. Pamiętaj, że twoje wyniki zostaną ocenione pod koniec każdego etapu. Kiedy osiągniesz cele każdego etapu, zezwolę ci na rozpoczęcie kolejnego. To wszystko. Wszystkie jednostki. Rozpocząć manewry. Powtarzam, rozpocząć manewry. Dobra, Polaris. Pierwszy etap ćwiczeń to podstawowe manewry w walce powietrznej. Zaczniemy od ćwiczeń strzeleckich. Na początek duży, powolny cel. Patrz na radar. Samolot AWACS odbywa rutynowy lot patrolowy na obszarze ćwiczeń. Nawiąż walkę za pomocą działka.
Za pomocą działka? Dobra.
Uuu, wyprzedziliśmy go.
Dobrze. Zobaczmy, czy dasz radę trafić w solidniejszy cel. Twój następny cel to Polaris 1. Strzelać bez rozkazu.
Świetnie. Zobaczmy, co potrafisz.
I jedziemy z koksem. Które musisz bliżej podlecieć. No, mam cię.
Ha, szczęśliwy strzał.
Uuu, nice. Twój czas 38 sekund. Dobry, doskonały. Nice!
Bardzo dobrze, Monroe. Bierz się za kolejny etap. Polaris, zapolowałeś sobie, więc przejdźmy do rakiet. Teraz masz walczyć z dwoma towarzyszami naraz. Polaris 4. Możesz atakować Polaris 3 rakietami na podczerwień. Zaczynaj. Dobry strzał, Polaris 4. Bierz na cel Polaris 2. Strzelać bez rozkazu.
O, tam jest.
Nieźle, Monroe. Całkiem nieźle. Zezwalam na rozpoczęcie kolejnego etapu.
Obszar treningu obrony. To full speeda. Tak, jak w poprzednim odcinku właśnie nie było pokazane, jak ten na przykład żołnierz jest tak pokazany, ponieważ to był wstęp taki.
Dobra, Polaris 4. Pobawiłeś się. Teraz zobaczymy, jak sobie poradzisz jako zwierzyna. Najpierw poćwiczymy użycie flar przeciwko rakietom. Patrz na wskaźnik rakiety na chudzie. Kiedy się zbliży, wypuść flarę i wykonaj ostry zwrot, aby zgubić pocisk. Pamiętaj, że masz ograniczoną ilość flar, więc korzystaj z nich z rozwagą. Rakiety będą nadlatywały z różnych stron, więc zwracaj uwagę na ostrzeżenie na chudzie. Gotowy? Poszły.
To ostry zwrot, niepotrzebny. Coraz bardziej zaczynam ogarniać grę na joysticku.
Bardzo dobrze, Polaris 4. Teraz poćwiczymy ostre zwroty, aby uniknąć nadlatującej rakiety. Patrz na wskaźnik rakiety na chudzie. Kiedy rakieta będzie bardzo blisko, wykonaj ostry zwrot, żeby zejść jej z drogi. Rakiety nadlecą z różnych stron, więc miej oczy dookoła głowy. No to lecimy.
Dalej, Monroe, stać cię na więcej.
No, na razie wypuściłem flary i nic się nie dzieje. Ło! Przeciągnięcie. A przy okazji jeszcze drugi pocisk ominięty. Wszystko gotowe.
Dobra robota, Monroe. Widać, że opanowałeś podstawy pojedynków powietrznych. Dobra, Monroe. Zaprezentowałeś swoje umiejętności. Przeszedłeś podstawowe testy walki powietrznej. Pora je wykorzystać w bardziej realistycznych warunkach bojowych. Na mój rozkaz zaatakujesz wszystkich trzech towarzyszy, unikając przy tym nadlatujących rakiet. Patrz na wskaźnik zagrożenia na chudzie. Wykorzystaj wszystkie dostępne ci środki, aby uniknąć ataków nieprzyjaciela. Na mój znak rozpocząć ćwiczenie.
Jeden wyeliminowany.
Uważaj na niego, umie strzelać.
I kajżeś ty się jeden skrył. Ło! Co jest? Drążek mi się zepsuł. <laughs> Będziemy robić takie... Dobra, mam cię. Zbyt blisko? Nie dla mnie. O, trafiło.
Dobra, poślemy jeszcze rakietki. Dobra. Okej.
Świetna robota, Monroe. Możesz rozpocząć kolejny etap.
Pudło! Jakie pudło?
Lot Polaris tu Bulldog. Przerwać ćwiczenia. Przerwać ćwiczenia. Przerywamy manewry z powodu sytuacji awaryjnej. Połączony sztab szkoleniowy śledzi cywilny samolot, który zmienił kurs i wleciał w zamkniętą przestrzeń powietrzną. Nie odpowiada na wezwania przez radio, więc jeśli nie uda nam się nawiązać kontaktu, musimy uznać go za porwany. Macie rozkaz przechwycić samolot i dokonać inspekcji wizualnej.
No to fajnie wygląda to wirtualne. Dobra.
Uwaga, niezidentyfikowany samolot. Znajdujesz się w zamkniętej przestrzeni. Natychmiast podaj swoje zamiary albo zostaniesz zestrzelony. Polaris 4 tu Bulldog. Zajmij pozycję na godzinie 7 samolotu.
Na godzinie 7. O, dobra. Samo mi to przeskoczyło.
Uwaga, niezidentyfikowany samolot. Tu połączony to ostatnie ostrzeżenie.
Wybuchnął.
Dobra robota, Polaris 4. Właśnie analizujemy dane. Wybuch nie był przypadkowy. Ktoś podłożył w tym samolocie bombę. Wysadzili ją, gdy zorientowali się, że wpadli. Wrak samolotu spadł na pas startowy bazy, ale spowodował bardzo niewielkie uszkodzenia. Nie było ofiar w ludziach. Nie wiemy jeszcze, kto za to odpowiada, ale wkrótce się dowiemy. Lot Polaris, możesz wracać do bazy.
Nie, bo się rozbija.
Przygotuj się na odprawę.
Dobra. Ula, bo się rozbijamy. Dobra. Nie w to! Musimy się rozpędzić w tamtą stronę, na to nawrót i zbyt dużą prędkość, więc musimy teraz zwolnić. W tą stronę i zwalniamy. Ostro trzeba zwolnić. Dobra, lądujemy.
O nie, nie. Ulala. Zdusiłem guzik hamowania. I widać, że hamuje dobrze. O, wylądowaliśmy!
Gratulacje, Monroe, to był pokaz prawdziwego latania.
Hip hip hura. Te wirtualne rakiety tak śmiesznie wyglądają. Misja wykonana. Okej. Dobra. To koniec tej misji. Dzień treningu. Zapraszam was do następnej. Do zobaczenia. Cześć.